Okazało się, że Stowarzyszenie Pamięci Narodowej, które właściwie powinno się tak naprawdę nazywać Stowarzyszeniem Amnezji Narodowej, chyba już nie odegra większej roli, kiedy się okazało, bo okazało się, że niektórzy z jego wybitnych członków są na liście Wildsteina i to na tej, co mają akta w M S W, aż także bardzo poważne są te osoby. Więc chyba już ten eksperyment się nie uda, bo jak Państwu mówiłem, chodziło o to, żeby to stowarzyszenie stanęło na czele ruchu lustracyjnego, a potem tak go skręciło, tak jak w swoim czasie skręciło Solidarność w taką stronę, że się znalazła z ręką w nocniku. No to teraz też chciano powtórzyć ten eksperyment, ale chyba już to się nie uda. W związku z tym pan Tadeusz Mazowiecki swoim zwyczajem na zew, na sygnał znajomej trąbki od razu w odruchu Pawłowa przyjął postawę służebną. Pan Hausner wypisał się z S L D. No i oczywiście będą tworzyć partię centrolewicowo-prawicową albo centroprawicowo-lewicową, bo to jeszcze nie jest ustalone. W każdym razie silną, oczywiście silną, która no, ma na celu ratowanie układu Okrągłego Stołu, bo to tam co będzie opowiadać, jakie bajki, to <laughs> usłyszymy w swoim czasie. Natomiast tak naprawdę chodzi o to, ponieważ dema- zdemaskowanie agentury oznaczałoby, no, jeśli nie koniec natychmiastowy, to szybką erozję w każdym razie tego układu okrągłostołowego, a zatem i szybką erozję trzeciej Rzeczypospolitej, tej, tej formy państwowości polskiej. No więc skoro nawet sięgnięto po takie głębokie rezerwy, wydawało się takich no, emerytów jak pan Tadeusz Mazowiecki, to nic dziwnego, że mobilizacja tak głęboka musiała w końcu objąć i pana Lecha Wałęsa. Pan Lech Wałęsa akurat w dzień świętego Walentego, który jak wiadomo zanim został patronem zakochanych, to podobno był patronem epileptyków, zabrał głos, wykorzystując pretekst w postaci audycji, jaką w telewizji Trwam i Radio Maryja tam miał Krzysztof Wyszkowski. Pan Krzysztof Wyszkowski się specjalnie akurat panem prezydentem Wałęsą nie zajmował, no ale każdy pretekst dobry. Jak to mówią, żadnych politycznych nie ma on przesądów, każda partia dobra, byle dojść do rządów, więc pan Lech Wałęsa Ogłosił list, w którym to nawymyślał tym współpracownikom Radia Maryja od psycholi. No szczerze chyba mówił, bo to po języku widać, że to sam pisał, a nie, że tam ktoś mu podpowiedział, bo pan prezydent po prostu posługuje się na co dzień językiem knajackim, a chyba że ma wystąpić w Kongresie Stanów Zjednoczonych, to wtedy pan Jacek Kalabiński pisze mu wystąpienie We the People, no i wtedy pan prezydent Wałęsa mówi językiem literackim, który jest dla niego językiem trochę obcym. Ale to nieważne. To nieważne, to, to nikogo nie hańbi. Oczywiście. No i to by nie było nowością specjalną. Pan prezydent do bełkotu nas przyzwyczaił jeszcze jak był prezydentem, to każdy pamięta chyba dodatnie i ujemne plusy bycia za, a nawet przeciw. Ale to było charakterystyczne, że pan prezydent wystąpił w roli potrójnej jednocześnie, to znaczy w roli polityka bełkotnika, którą już znamy, w roli teologa, zarzucił personelowi i dyrekcji Radia Maryja, że to są wysłannicy szatana, więc to niewątpliwie tęgi teolog musiał sprawę zbadać, spenetrować, żeby to stwierdzić. No i wystąpił też w roli koryfeusza, takiego właśnie psychiatry, no nie wiem, tych, tych psycholi, no i takiego, można powiedzieć, superintendenta polskiego kościoła. To już właściwie czwarta rola, poczwórna, ponieważ zapowiedział, że siądzie razem z synem do pracy, no i będzie wysyłał listy do biskupów, żeby położyli kres działalności tego radia. Ciekaw jestem, z którym synem pan prezydent będzie te listy pisał, czy nie aby z tym, który cierpiał w swoim czasie na pomroczność jasną. Jeśli z tym, to prosilibyśmy, żeby to były listy otwarte, bo czasy są ciężkie, a my też byśmy chcieli się trochę pośmiać. Dlaczego tylko biskupom ma być wesoło? My też <laughs> chcielibyśmy troszeczkę tych listów sobie poczytać. Proszę Państwa, no to akcja pana Wałęsy, wyjaśniło się wszystko zresztą następnego dnia. Pan prezydent powiedział, że ma czterdzieści stopni gorączki, no to wiele tłumaczy, to wiele wyjaśnia. Oczywiście Gazeta Wyborcza z radością drukuje te listy, bo to wiadomo przecież, jaka to radość skompromitować Lecha Wałęsę i jednocześnie Radio Maryja za jednym strzałem. No, rzadko się taka okazja trafia. W związku z tym Gazeta Wyborcza zaciera ręce. No a to pokazuje, po pierwsze, jak głęboka jest mobilizacja, że wszystkich agentów, że tak powiem, postawiono w stan pogotowia. To po pierwsze, a po drugie, że no, Mimo poważnej sytuacji to obfituje ona, ta cała próby ratowania układu okrągłostołowego, obfitują w momenty groteskowe, bo powiedzmy sobie, cała akcja pana prezydenta Wałęsy do, ma taki niezamierzony wymiar komiczny, ale ma też takie cechy pewnego tragizmu, bo pan prezydent Wałęsa, który no nie ma odwagi, żeby powiedzieć parę słów prawdy, to chyba już do końca życia, jak tak dalej pójdzie, to chyba do końca życia będzie skazany na pozostawanie w szponach szantażystów. Także jeszcze usłyszymy niewątpliwie o panu prezydencie, bo przecież, jeśli tylko będzie chciał oczywiście odgrywać jakąś, jakieś polityczne role, bo przypominam państwu, że pan minister Macierewicz w dziewięćdziesiątym drugim roku w informacji ściśle tajnej dla posłów i senatorów o stanie zasobów archiwalnych Ministerstwa Spraw Wewnętrznych napisał, że przed rozpoczęciem niszczenia akt zostały one wszystkie zmikrofilmowane w co najmniej trzech kopiach i dwie kopie znajdują się, znajdowały się już wtedy za granicą, a jedna w kraju. Więc jedna kopia na pewno znajduje się w posiadaniu złego Putina w Moskwie, a druga to nie wiemy, czy w posiadaniu dobrego prezydenta Busha, czy też ani złego, ani dobrego, ale raczej dobrego kanclerza Schrödera w Berlinie. Proszę Państwa, pre-, wygrana prezydenta Busha w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych niezwykle zasmuciła pana profesora Geremka i w ogóle całe środowisko Gazety Wyborczej. Pewne światło na przyczyny tej melancholii rzuca taka deklaracja izraelskiego wicepremiera, że, który powiedział, no senator Kerry lepiej nas rozumiał, ale izraelski wicepremier od razu się zreflektował i zgodnie z maksymą Ludwika Sempolińskiego, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, od razu powiedział, że no jak Bush wygrał, to też dobrze, wprawdzie nie tak może, ale też dobrze, a Gazeta Wyborcza ma trochę gorszy refleks i jeszcze trwa w żalu, chociaż no, prezydent Bush może się zrehabilitować, bo już nakreślili mu cały program przyszłej prezydentury, co ma robić, więc jak się będzie, że tak powiem, słuchał, to może zasłuży na pochwałę pana profesora Geremka i go trochę pocieszy w tej melancholii. Ale W związku z tym, że już no, lada dzień się środowisko pocieszy, być może to możemy się zająć sprawami wewnętrznymi, bo już od tej demokracji to trochę mamy tutaj takie embarras de richesse, bo i na Ukrainie demokracja, i na Białorusi demokracja, i w Afganistanie demokracja, i w Stanach Zjednoczonych demokracja. Trochę tego za dużo, za silna dawka po prostu. Możemy nie wytrzymać takiej silnej dawki demokracji, więc możemy się zająć sprawami wewnętrznymi, które zawsze są ciekawe. Proszę Państwa, ale i tu demokracja dała o sobie znać, ponieważ pan prezydent Kwaśniewski najwyraźniej coraz to bardziej zdenerwowany, im bardziej się zbliża termin przesłuchania przed komisją śledczą, tym większe nerwy jakoś pan prezydent wykazuje, oskarżył komisję śledczą, że dąży do demontażu trzeciej Rzeczypospolitej, którą być może uważa nawet za wrzód w historii Polski. No i w ogóle trzeba coś z tym zrobić, bo inaczej demokracja będzie zagrożona. Otóż Sojusz Lewicy Demokratycznej, kiedy Komisja Śledcza zaproponowała wezwanie na przesłuchanie marszałka Oleksego, a Prawo i Sprawiedliwość w ogóle wystąpiło z wnioskiem takim, żeby go odwołać z powodu udziału żony w Radzie Nadzorczej spółki Energy Logistic, Logistics, która jest podejrzewana o to, że brała udział, uczestniczyła w mafii paliwowej, no to powiedzieli, że dosyć już tego i że zapowiedzieli, że rozważają możliwość wycofania swoich posłów z tej komisji. To by oznaczać mogło, że komisja zostanie rozwiązana, ponieważ zgodnie z artykułem drugim punkt drugi ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej taka komisja musi odzwierciedlać i to <clears throat> proporcjonalnie do liczby, liczebności klubów, skład polityczny Sejmu. Gdyby się Sojusz Lewicy Demokratycznej i S D, S D Socjaldemokracja Polska, znaczy poseł Celiński, który hamletyzuje oczywiście coraz bardziej, wycofała, no to rzeczywiście zaistniałby przypadek taki, że komisja mogłaby zostać uznana za niereprezentatywną, a w takim razie jej działanie, jej istnienie samo byłoby sprzeczne z ustawą o komisji śledczej. Krótko mówiąc, ten szantaż posłów lewicowych to jest groźba sparaliżowania działalności komisji śledczej, która już nie będzie, nie byłaby w stanie kontynuować wyjaśniania sprawy Orlenu, właściwie no, spraw już coraz bardziej związanych z Orlenem, w ogóle funkcjonowania państwa polskiego. Jest to szantaż, jest to szantaż polegający mniej więcej na tym, że S L D i prezydent Kwaśniewski najwyraźniej poświęcili już Jana Kulczyka, doktora Jana Kulczyka na ołtarzu obrony demokracji. Już go tam nie będą bronić. Prezydent Kwaśniewski tylko nie wyobraża sobie, żeby Jan Kulczyk się nie stawił na przesłuchanie, ale być może, że się nie stawi, że zawodzi pana prezydenta w tej chwili już wyobraźnia, bo Jan Kulczyk nie ma żadnego powodu, żeby się stawiać przed komisję śledczą, zwłaszcza kiedy pan prezydent już opuścił go w potrzebie swoim zwyczajem. W związku z tym posłowie Lewicy postawili Komisji Śledczej taką oto alternatywę. Albo ograniczy się do pożarcia na surowo doktora Jana Kulczyka, którą już, którego już, że tak powiem, i pan prezydent, i Sojusz Lewicy Demokratycznej na pożarcie przeznaczył, albo też położą kres samemu istnieniu komisji. Taka perspektywa szalenie zdenerwowała pana posła Rokitę, który powiedział wczoraj w rozmowie z, ze złym dyduchem, że Polska znalazła się w rękach, we władzy przestępczego syndykatu. Otóż chciałbym zwrócić uwagę Państwa, że byli ludzie, którzy twierdzili, iż Polska znajdowała się w rękach przestępczego syndykatu już od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i znajduje się nieprzerwanie do chwili obecnej. Ci ludzie byli przez środowisko Gazety Wyborczej, w którym w swoim czasie również pan Jan Maria Rokita też się przyjaźnił, dopóki nie nastąpił na odcisk panu redaktorowi Michnikowi oczywiście, bo teraz już się chyba nie przyjaźnią, to pan poseł Rokita też uważał ludzi, którzy tak mówią, za oszołomów, co w języku trzeciej Rzeczypospolitej stanowi taką odmianę lekkiej choroby umysłowej, takiego braku kontaktu z rzeczywistością. Ludzie rozumni twierdzili, że w Polsce jest, Polska jest państwem prawa, w którym stosowana jest demokracja polityczna, no ale działalność Komisji Śledczej Sejmowej najwyraźniej kładzie kres takiemu mniemaniu i no, wypada się cieszyć, lepiej późno niż wcale, że również pan poseł Rokita zauważył, jak jest naprawdę.